Cześć, przystojniaku. Bardzo uważnie posłuchaj tego, co zaraz ci powiem. Możesz myśleć, że rozumiesz kobiety. Ale prawda jest taka, że jest 5 prostych, bezpośrednich, niemal niewinnych słówek, które, powiedziane we właściwy sposób, sprawiają, że każda kobieta się rozpuszcza, staje się ciekawa i chce cię coraz bardziej. Tak, każda kobieta. Nawet ta, którą uważasz za nieosiągalną, ta, która sprawia, że się denerwujesz tylko patrząc na nią. A co najdziwniejsze, 99% mężczyzn nigdy tego nie używa. Dlatego ciągle są ignorowani, zostawiani na lodzie albo tkwią w tak zwane przyjaźni. Ale dzisiaj pokażę Ci dokładnie, jak używać tych 5 magicznych słów. Dam Ci gotowe przykłady. I opowiem, dlaczego one działają na nasze pragnienia, na nasz umysł, na nasze serce. Teraz odpowiedz mi w komentarzach, jakie było ostatnie zdanie, którego użyłeś i które zadziałało na kobietę. Jestem ciekawa, co powiesz. A jeśli naprawdę chcesz wyprzedzić większość facetów, kliknij lajka, zapisz się na kanał i zostań ze mną do końca. Bo na końcu nauczę cię dokładnego sposobu, jak sprawić, by kobieta była obsesyjnie zakochana tylko przez słowa. Zaczynamy, przystojniaku. Opowiedz mi więcej. Proste zdanie, które trafia do jej umysłu i sprawia, że stajesz się niezapomniany. Kochanie, jeśli jest jedna rzecz, której większość mężczyzn nie rozumie, to potęga prawdziwego słuchania. Teraz uważnie posłuchaj, bo dam ci radę, która może zmienić zasady gry na zawsze. Kiedy rozmawiasz z kobietą i w trakcie rozmowy spojrzysz jej głęboko w oczy, tym spokojnym, ciekawskim, a jednocześnie trochę zadziornym spojrzeniem, jakbyś mówił: chcę wiedzieć o tobie więcej, i powiesz: opowiedz mi więcej, a nie masz pojęcia, co to z nami robi. To może wydawać się zwykłym zdaniem, prawda? Ale kryje się za tym silny mechanizm psychologiczny, poczucie ważności i emocjonalne połączenie. Bo inaczej niż większość facetów, którzy próbują się popisać opowieściami o sobie, ty robisz coś odwrotnego. Słuchasz, zależy ci. A kobiety to wyczuwają, wiesz. Czujemy to w spojrzeniu, w oddechu, w ciszy między zdaniami. I to dotyka nas w bardzo intymny sposób. Kiedy mówisz, opowiedz mi więcej, nie prosisz tylko o więcej informacji. Mówisz, chcę zanurzyć się w twoim świecie. I to sprawia, że czujemy się pożądane inaczej. To nie tylko ciało, nie tylko wygląd, to dusza, to obecność. To rodzaj uwagi, która uzależnia, zostawia ślad, wyróżnia cię spośród wszystkich innych. I wtedy ona zaczyna się otwierać, zaczyna się oddawać, tworzy w swojej głowie obraz, że jesteś kimś wyjątkowym, jedynym. A kiedy kobieta to poczuje? Gotowe.
Zaczyna myśleć o tobie cały czas, chce ci wszystko opowiadać, szukać cię, pragnie cię. Więc jeśli chcesz przyciągnąć, zdobyć i zatrzymać prawdziwą kobietę, używaj tego zdania z intencją, spokojem i tym urokiem, który tylko ty masz. Bo uwierz mi, kiedy naprawdę słuchasz, ona zaczyna zakochiwać się w ciszy. Zauważyłaś, że zdanie, które pokazuje, że widzisz to, czego inni faceci nie dostrzegają. Przystojniaku, teraz wchodzimy na wyższy poziom. Wiesz, kiedy naprawdę chcesz się wyróżnić i pokazać, że jesteś inny niż wszyscy inni faceci, których ona zna. Więc zapamiętaj to dobrze. Zauważyłaś, że... Może to wydawać się zwykłą obserwacją, ale kiedy u tego zdania z odpowiednimi detalami, wow, pokazujesz kobiecie, że widzisz dużo więcej niż to, co oczywiste. I to działa na nas w sposób, którego nawet nie wyobrażasz sobie. Bo spójrz, większość facetów zauważa tylko ciało, makijaż, dekolt, wszystko powierzchowne. Ale kiedy zwracasz się do niej cichym, bardziej intymnym głosem i mówisz coś w stylu: zauważyłaś, że sposób, w jaki mówisz, zmienia się, gdy jesteś podekscytowana. Albo zauważyłaś, że twój wzrok staje się słodszy, gdy mówisz o mamie. To burzy każdą obronę. Wiesz dlaczego? Bo pokazujesz, że naprawdę zwracasz uwagę, że widzisz więcej. Widzisz, jak dotyka włosów, gdy jest zdenerwowana, jak gryzie wargę, gdy myśli, ten nieśmiały uśmiech, który ucieka, gdy czuje się pochwalona. I wtedy, kochanie, stajesz się mężczyzną, o którym pomyśli, kładąc głowę na poduszce. Bo nie jesteś byle kim. Nie tylko patrzysz, ty ją czytasz. A kobiety uwielbiają być czytane w ten sposób, z pożądaniem, obecnością, uwagą na detale. To sprawia, że czują się żywe, wyjątkowe, jedyne. Więc używaj tego zdania, by pokazać, że jesteś cały tu, obecny. I wiesz co? Po tym, jak to usłyszy, już nigdy nie spojrzy na ciebie tak samo. Lubię, kiedy ty, tajemnica komplimentu, który sprawia, że chce cię coraz bardziej. Przyjacielu, to zdanie to prawdziwy urok ukryty w komplementach, który sprawia, że kobieta chce więcej twojej uwagi, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Kiedy mówisz „lubię, kiedy ty” i dodajesz coś prostego, na przykład śmiejesz się bez powodu i wydaje się, że świat staje się lżejszy, dajesz specjalny dotyk, który aktywuje silny mechanizm w jej głowie, selektywną walidację. To znaczy, że komplementujesz ją z taką klasą, że będzie chciała powtarzać to zachowanie, tylko po to, żeby dalej zdobywać twój spojrzenie aprobaty, ten uśmiech, który tylko ty potrafisz dać. To prawie jak gra. Pokazujesz, że dostrzegasz i doceniasz jej unikalny sposób bycia, a ona, nie zdając sobie z tego sprawy, zaczyna robić wszystko, żeby zdobyć więcej twojej ekskluzywnej czułości. Załapałeś trik.
To jak zostawienie iskry, którą tylko ty potrafisz kontrolować, i to sprawia, że jest jeszcze bardziej zainteresowana, chce cię prowokować i pokazywać się seksownie tylko dla ciebie. Możesz być pewny, to działa na jej umysł i serce w sposób nie do odparcia. Wiesz, co zwróciło moją uwagę w tobie? Pytanie, które szalenie rozpalą jej ciekawość. Kochanie, to zdanie to nieodparte zaproszenie, które sprawia, że dziewczyna jest całkowicie skupiona na tym, co masz do powiedzenia dalej. To taki pyszny sekret, który tylko ty odkryjesz. Kiedy mówisz, wiesz, co zwróciło moją uwagę w tobie, ona od razu robi się ciekawa, pochyla się do przodu, oczy jej błyszczą, chce wiedzieć, co to takiego wyjątkowego, co w niej zauważyłeś. A teraz najważniejsze, nie idź w oczywistość, dobrze. Wybierz coś innego, coś, czego nikt nigdy nie zauważył, na przykład twój sposób, w jaki dotykasz włosów, gdy myślisz. To sprawia, że stajesz się tym wyjątkowym facetem, który dostrzega detale, których inni nie widzą. Efekt. Stajesz się dla niej niezapomniany, tym, który poruszył coś w niej w tak wyjątkowy sposób, że nigdy tego nie zapomni. To twoja szansa, by wyróżnić się wśród tylu ludzi, by być mężczyzną, o którym zawsze będzie myśleć i którego będzie chciała mieć blisko. A to, kochanie, to czysta siła. Wyzwanie dla ciebie, zabawa, która sprawi, że będzie chciała cała się rzucić na ciebie. Kochanie, to zdanie to potężna broń, by przemienić każdą sytuację w pyszna zabawę, która rozbudza jej chęć do zaangażowania się i rywalizacji, ale w najlepszym znaczeniu, takim, które czyni wszystko bardziej ekscytującym. Kiedy mówisz, wyzwanie dla ciebie, wybierz miejsce na nasze następne spotkanie. Ale musi to być poza twoją strefą komfortu, rzucasz jej zaproszenie, które sprawia, że chce wyjść z rutyny, pokazując, że pragnie czegoś innego, czegoś, co sprawi, że oboje będziecie się świetnie bawić i lepiej poznać. Nie oprze się temu wyzwaniu, uśmiechnie się, ożywi i zgodzi od razu, bo kobiety uwielbiają faceta, który potrafi prowokować, który sprawia, że chce się iść dalej. I wtedy, kochanie, przestajesz być tylko jednym z wielu, stajesz się wyjątkowym doświadczeniem, facetem, który potrafi sprawić, że spotkanie jest specjalne, zabawne i pełne niespodzianek. To tworzy prawdziwe połączenie, sprawia, że czuje się żywa, pożądana i nie może się doczekać, by powtórzyć to uczucie tylko po to, by być blisko ciebie. Chcesz poruszyć jej serce i umysł. Użyj wyzwania, to prawie iskra, która zapala płomień ciekawości i atrakcji. Widzisz, kochanie.
Uwodzenie to nie gadanie tych skomplikowanych tekstów, gotowych fraz czy tanich tekstów, które tylko przewracają oczami. Sekret polega na tym, by używać właściwych słów we właściwym momencie, z tym wyjątkowym stylem, który tylko ty masz, naturalnym, pewnym siebie i pełnym uroku. Te 5 zdań, które ci podałam, to nie są tylko puste słowa, to są wyzwalacze, które poruszają jej umysł i serce, sprawiają, że wychodzisz z przeciętności, by stać się facetem, którego nigdy nie zapomni, tym, którego zawsze chce mieć blisko, chcąc coraz więcej. Teraz powiedz mi, kochanie, które z tych zdań przetestujesz najpierw, by ją oszaleć? Czekam na komentarze, dobrze. I nie zapomnij, że prawdziwe uwodzenie zaczyna się wtedy, gdy nauczysz się słuchać, obserwować i doceniać to, co w niej wyjątkowe, to właśnie robi różnicę. Jeśli spodobała Ci się ta rozmowa, zostaw lajka, podziel się z kumplem, który potrzebuje pomocy i zasubskrybuj kanał, by dostawać wskazówki, których nikt inny Ci nie powie. Jestem tu, by uczynić Cię mistrzem uwodzenia, mój królu.